Cześć, witajcie. Kontynuujemy zabawę na niskich tierach, tak jak obiecałem. Dzisiaj Hellcat, który pewnie niedługo będzie się pojawiał częściej na moim kanale. Widzieliście go już u mnie w bitwie Karnusa. Teraz pora, żebym ja wam go pokazał ze swojej perspektywy. Powiem wam, postanowiłem, że szóstka, którą sobie odkupię z niższych tierów, że będą to jak gdyby dwie szóstki. Jedną szóstką oczywiście jest znany wszystkim KW1S. A mówię, kurczę, wszyscy tak chwalą tego Hellcata. Zobaczę, nigdy nie jeździłem, nie wiem jak on tam... Widziałem, że można na nim robić fajne rzeczy. A mówię, może jest przechwalany, może co. Mówię, a kupię, co mi szkodzi. Powiem wam, kupiłem i no i szczerze żałuję. Naprawdę żałuję, że kupiłem go tak późno i że tyle z nim zwlekałem. Pojazd jest no genialny. Oczywiście ma swoje wady. Ma swoje wady, natomiast ogólnikowo jestem nim wręcz zachwycony. Ponieważ jakimś tam już stało się jakąś tam tradycją, że coś tam zawsze parę słów o danym pojeździe powiem. Hellcat jest pojazdem bardzo popularnym, więc nie wypada się za bardzo rozwodzić. Ale kilka takich oczywistości też wypadałoby, żeby powiedzieć. Czołg, który nie ma pancerza, który za to ma bardzo przyjemną armatę. Na proste jak się rozpędzi jest bardzo szybki. Gorzej ze skręcaniem niestety, troszkę tak jakby to było, jakbym jakimś wielkim bombowcem zawracał. Wolno obraca mu się wieża, jak w tych pojazdach amerykańskich TDK-ach z wieżą. Ale generalnie ma bardzo dobry view range, super kamuflaż, naprawdę bardzo groźny pojazd. Załogę, jak widzicie, mam taką. Tych trzech dżentelmenów wcześniej jeździło w T-71 z takimi samymi perkami, przerobiłem ich tylko na Hellcata. A tych dwóch panów dokupiłem i robię im naprawę jako pierwszy perk. Jeżdżę 16 APK-ów, 12 APCR-ów i 2 HEK-i. Niektórzy wiem, że nie wożą w ogóle HEK-ów. Ja wyszedłem z założenia, że na jakiś dekap, czy ewentualnie na pojazd nowej linii niemieckich TD-ków HEK może się przydać. Do tej pory wystrzelałem się raz tylko z tej amunicji całkowicie.
Więc nie miałem takiej sytuacji, żeby ten hajek przyczynił się do mojej porażki. Jeżeli taka będzie miała miejsce, to wtedy może się zastanowię. Standardowo mały zestaw naprawczy, mała apteczka, duża gaśnica. Wiem, że niektórzy jeżdżą z racjami, z Coca-Colą. Natomiast ja aż tak z Hellcata nie zamierzam robić rzeźnika, więc coli sobie nie dawałem. Dosyłacz, binosy, co by lepiej widzieć i wykorzystać to właśnie, że mam wieżę i nie ruszając się. I przy tym także siatka kamuflażowa. Bitwę, którą wam zaprezentuję, nie jest może jakaś super, ale kiedyś powiedziałem, że będę pokazywał bitwy z jednym, jak gdyby jak coś tam zdobędę. Konkretnie chodzi mi o odznakę asa pancernego, więc w tej bitwie też taką odznakę zdobędę. A co jeszcze w tej bitwie będzie i po tej samej bitwie, to słuchajcie mnie dalej. Witam w bitwie. Jak widzicie, jest to Erlenberg w trybie spotkaniowym. Losowanie miałem, jeśli chodzi o tiery, przyzwoite, bowiem rzuciło mnie tylko na siódemki. Natomiast jeśli popatrzymy na skład drużyn, no to widzimy, ja u siebie jestem jedynym zielonym. Mam jednego żółtego zawodnika, reszta to już jest cała masa graczy. No, graczy w większości początkujących, a tak, no to Tygrys pierwszy i Cromwell mogliby się niestety bardziej postarać w tą grę. Reszta, no i Chinu to tragedia. Jeśli chodzi o drużynę przeciwną, no to tam w ogóle nie ma graczy zielonych. Generalnie w większości są to też gracze początkujący, może poza artylerią i T29, który też zbyt ciekawie nie wygląda. Co do samej bitwy, bitwę w trybie spotkaniowym pokazywał wam kiedyś Pawlus na kanale, więc wiecie, że jeżeli tutaj odpowiednio się nie zareaguje, nie pojedzie się w kółko, w kapa, to można tą bitwę bardzo szybko przegrać. Ja jednak postanowiłem, że niech się dzieje co chce. Ja nie jestem czołgiem takim, który pasuje do tego, żeby jechać w kółko. No i pojadę dookoła. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Wiem, że nie należy liczyć na drużynę, ale postanowiłem, trudno. Jak przegram, to przegram. Nie mam, jak wiecie, nie mam aż takiej spiny na tych niższych tierach. Oczywiście chcę wygrywać, ale nie chcę też, żeby ta bitwa się na ogół kończyła błyskawicznie po jakimś mojej głupiej akcji, kiedy reszta drużyna to i tak zignoruje. Podjeżdżam tutaj oczywiście na górkę, żeby wykorzystać opuszczanie działa Hellcata oraz jego kamuflaż i bardzo dobry view range. Oczywiście jeżdżę z siatką i z binosami, więc mniej mnie będzie widać, będę dalej widział. No i już T29 wyświecony.
Szukam teraz, czy będzie przestrzał na niego. Niestety ding. Z pocisk z wyprzedzeniem nie do końca poleciał tam, gdzie bym chciał. Poprawka wchodzi. Jak widzicie, właśnie wroga drużyna wjechała w kapa. Teraz niestety strzał zapewne wszedł jakoś na gąski, więc go nie przebiłem. Teraz dostał z podpałą. Przyjemnie, ugasił się. Znowu dostał drugi raz podpalony. Nie miał szans już teraz się ugasić i jedna siódemka ich. Ta jakże posiadająca ogromną liczbę bitew, jak na swój poziom, już idzie do garażu. Teraz Churchill, tu niestety Kalafior, Tygrys P. Teraz ja źle przymierzyłem, pocisk jeszcze dodatkowo poszedł wyżej. Nic, będziemy starali się poprawić. Tygrys P pokazuje nam bokiem wieżę, niestety, niestety nie przebiłem. Szkoda, byłem pewny, że ten pocisk wejdzie. Poprawka już z lepszym skutkiem. Muszę się wycofać, bowiem podjeżdżają tutaj siły wroga, a jak widzicie nas za dużo po tej stronie nie ma, bo właściwie jestem tylko tutaj z jak pancerem 4. 1 do 2. Cała banda jest przy respie, tego kompletnie nie rozumiałem, no ale no trudno, no stoją tam gdzie lubią. Jest 1 do 3. Ja mam obrażeń 1664. Dostaję, wycofuję się. Baza dalej kapowana, tam tygrys coś próbuje podjechać do tego. Tutaj strzał z obrażeniami i ze zgęszeniem. Tu się dingam. Nie powinienem strzelać w tą płytę tutaj, bowiem ona ma największy pancerz. Ale ponieważ nie gram zbyt dużo na tych tierach, tutaj akurat wyszedł brak doświadczenia. Strzelam już wyżej, tam gdzie pancerz jest mniejszy, bo sobie przypomniałem, że trzeba jednakowo strzelać tam. Mam amoraka walniętego, nie mam już zestawu naprawczego. Strzał w M4. Zostały mi dwa zwykłe pociski. T3485 dostaje pocisk. Jeden zwykły pocisk został. Próbuję teraz wyczekać go, żeby przeładować z tym uszkodzonym amorakiem. Strzał w wieżę niestety nie weszło, miało prawo. Ładuję APCR-y. 4 do 5.
Rozglądam się, czy coś mi nie jedzie na tyłek. Zobaczcie, tamci jak stali przy respie, tak stoją. 5 do 5. Jak za bardzo nie wiem, jak wyjechać, bo mogę mieć jednego, to drugiego. T3485 dostaję, teraz tracę jeszcze kierowcę. Leczę go. Próba zagrania na wieżę. Pocisk nie wiem, gdzie poleciał. Zajeżdża T49 i ginę. Tak jak widzicie, ginę przy stanie 5 do 6. Generalnie bitwa ta dla mnie już jest skończona, więc zapytacie to, po co on nam ją pokazuje? Ani wynik epicki, ani, no bo to co to jest, 2870 obrażeń? Jest 5 do 6, więc bitwa ani skończona, nie wiadomo wygrana czy przegrana. A zaraz wam pokażę, dlaczego ją pokazuję i wytłumaczę jeszcze jedną rzecz. Tak jak widzieliście, bitwa nie była kompletnie epicka, nic tak naprawdę nie było w niej ciekawego. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, zdobyłem za tą bitwę odznakę As Pancerny, bo moja drużyna mimo wszystko wygrała tą potyczkę. A więc dlatego postanowiłem wam tą bitwę pokazać. 1000 po asyście, 2870 własnych obrażeń. I dało to wynik 1337 czystego expa i MK. Powiem wam szczerze, że byłem zaskoczony, bowiem tutaj zdawałem sobie sprawę, że Hellcat jest pojazdem, w którym jeździ bardzo duża ilość dobrych graczy. Nie dziwię się kompletnie, bowiem dla mnie Hellcat na chwilę obecną jest najgroźniejszą szóstką, o ile jeździ w niej gracz dobry, bowiem gracz słaby Hellcatem za wiele nie zrobi i gracz słaby jednakowoż stanowi większe zagrożenie w sporcie, bo tam ta armata zadaje większe obrażenia. No ale jak widzicie, tyle jest expa, jeszcze wyszedłem 22 tysiące na tej bitwie do przodu. Oczywiście zgodzę się, że tak nie było w niej nic ciekawego, ale była MK, więc dlatego ją pokazałem. A pokazuję też tą bitwę, żeby nawiązać do screenów, które wam za moment pokażę. Miałem o wiele lepszą bitwę na Hellcacie i naprawdę bardzo chciałem wam ją pokazać, ale jak już też wcześniej <laughs> wspominałem, w tej łacie czasami mam tak, że powtórki mi się nie zapisują, występuje jakiś błąd i danej powtórki nie mam. I na ogół są to bitwy, które naprawdę są ciekawe. Już straciłem kilka fajnych bitew, które mógłbym wam pokazać, a nie mogę. Zobaczcie.
Było to zwycięstwo w trybie bodajże obrony na Piaszczystej Rzece. Top Gun, wsparcie, 4321 obrażeń, 6 fragów i 1903 czystego expa, co jest moim rekordem. Naprawdę, powiem wam, byłem po tej bitwie w szoku. W tej bitwie skończyły mi się pociski. Wystrzelałem wszystko, co miałem, a ostatnie obrażenia, jakie zdobyłem, to będąc full i wiedząc, że mając full HP, wiedząc, że bitwa już jest wygrana, rozpędziłem się z górki ile się tylko da i jeszcze uderzyłem w fałkę. Kosztowało mnie to chyba całe życie, bądź prawie całe życie. Tylko po to, żeby zdobyć tam 130 czy 140 HP staranowania, ale wiedziałem, że bitwa jest i tak wygrana, więc mówię, co mi szkodzi. Jak widać, opłacało się. Exp póki co rekordowy jak dla mnie. To tyle, jeśli chodzi o Hellcata. Jeśli będą jakieś kolejne bitwy przyzwoite, żeby wam pokazać, oczywiście je zaprezentuję. Mam nadzieję, że ten materiał, jak część innych materiałów z niskich tierów, też bierzecie z lekkim przymrużeniem oka. Dobra, pozdrawiam was, trzymajcie się i miłego dnia.